Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Znowu leje. Deszcz jest na dłuższą metę uporczywy. Yy, słuchajcie, dzisiaj będzie krótki materiał, bo tak naprawdę dla niektórych o niczym, a dla tych, którzy będą zainteresowani, no to może być fajny. Niektóre osoby z Was, yy, moich szanownych subskrybentów, pisaliście, że żałujecie, że się nie mogliście spotkać ze mną na piątych urodzinach kanału i tak dalej. Więc będę Was informował wcześniej, bo mówicie, że potrzebujecie dużo wcześniej informacji, bo trzeba zarezerwować urlopy. Ja to rozumiem. Przepraszam, że tylko z miesięcznym wyprzedzeniem Was informowałem na ten temat. I pierwsze spotkanie szukamy słownie i dosłownie dwóch osób. Na maj przyszłego roku jedziemy do Rosji, jedziemy w okolice Zatoki Fińskiej, za Sankt Petersburg. Udało mi się załatwić samochód na ten wyjazd. Będzie to Toyota Hilux. Załatwiam teraz formalności związane tam z różnymi rzeczami odnośnie tego samochodu. A mój serdeczny przyjaciel Artur, który pracuje w Rosji, udało mu się tam zorganizować pobyt. Pobyt około dziesięć dni w lesie. Z, będziemy mieli za opiekuna rosyjskiego przewodnika myśliwego. To się nazywa u nich ochotnik. I pójdziemy sobie z nim na dziesięciodniowy spacer po lesie. Będziemy polować, będziemy mieszkali w lesie i mam nadzieję, że będzie fajnie. Drugie spotkanie. Rozmawiałem z Andrzejem Szokorkiem zaraz po piątych urodzinach kanału, żebyśmy w przyszłym roku zrobili sobie wspólny wyjazd integracyjny. I e, jeżeli chodzi o ten wyjazd, to jestem jak najbardziej za. Będzie to pięć dni w Gorcach. Będziemy mieli bazę wypadową, a cały wyjazd będzie nazywał się W cztery strony świata, ponieważ w pierwszy dzień przyjdziemy na miejsce, a cztery dni będziemy chodzili maksymalnie dziesięć kilometrów i wracali do obozu, aby poznać cztery strony świata od tego miejsca, gdzie będziemy obozowali.
Teraz tak, jeżeli chodzi o pierwszy wyjazd, czyli jeżeli chodzi o Rosję, bardzo bym prosił chętnych, jeżeli się znajdą takowi oczywiście, żeby pisali do mnie, kontakt będzie jak zwykle pod filmikiem. Natomiast jeżeli chodzi o drugi... Aha, no i od razu mówię, że jeżeli chodzi o tą Rosję, to chciałbym się spotkać z tymi dwiema osobami jeszcze w grudniu albo w listopadzie, ponieważ siódmego stycznia idę na kolejną operację nogi, e, więc do marca będę pewnie uziemiony, a w maju będzie wyjazd. E, dlatego w listopadzie będę chciał się spotkać z tymi osobami, będziemy chcieli, bo to będzie już cały skład, który pojedzie na Rosję. Będziemy chcieli się spotkać z tymi osobami po to, aby poćwiczyć. Natomiast w marcu po moim, po zakończonej mojej rehabilitacji e, będziemy chcieli się spotkać, żeby skompletować sprzęt, omówić ten sprzęt, e, podzielić się obowiązkami, pozapłacać pewne rzeczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że w Rosji obowiązuje ruch, ruch wizowy, więc trzeba wyrobić sobie wizę. Jeżeli chodzi o to drugie spotkanie w Polsce, w Gorcach, no to sprawa o tyle jest prosta, że e, zapisy są do końca roku. Kto pierwszy, ten lepszy. Ilość miejsc dziesięć plus pięć osób, które jedzie od nas. Można brać rodziny, czyli jeżeli będziecie brali rodziny, no to tutaj, to tutaj musicie to zgłosić, bo wtedy ta liczba osób wzrośnie. Natomiast w teren nie może iść więcej niż dziesięć osób, ponieważ do takiej liczby osób posiadam uprawnienia, jeżeli chodzi o przewodnictwo w górach. Będzie również, będzie również opieka medyczna, będzie mój kolega, który jest goprowcem i, e, i będzie można też od niego sporo się o wspinaczce górskiej nauczyć, bo też się wspina. Dobra, e, także do końca roku e, jest możliwość tak, e, zabierania rodzin, tak jak powiedziałem, przy czym rodziny w momencie, kiedy my wychodzimy w góry, siedzą w, siedzą w obozie i czekają, albo sobie chodzą na małe spacery we własnym gronie, że tak powiem. Jest możliwość zabierania psów. Jest możliwość spania w bazie, jest możliwość spania w namiocie, jest możliwość spania w hamaku. Oczywiście to wszystko kosztuje. Jest możliwość zjedzenia ciepłego posiłku, który można kupić. Możemy też gotować, tak? My będziemy gotować, a wy jak macie ochotę, to możecie kupować. Natomiast wszystkie koszty i tak dalej to już będziemy ustalali mailowo. Myślę, że A to są moje tylko przypuszczenia, że nie powinno to kosztować więcej niż pięćset złotych od osoby, ale to jest taki maks z górką, że tak powiem, nie? Więc, więc tyle. Więc tyle. Słuchajcie, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję Sylwkowi za taki dings do telefonu i za taką oto, za taki kijek. Dostałem go z dingsem do mojego telefonu i mogę sobie teraz kręcić. O, widzicie? Cyk, myk, pyk. Mam taki fajny kijeczek. Dostałem na piąte urodziny. Gratuluję mojemu synowi, Kubie, że zdobył, słuchajcie, uwaga, werble powinny być. Małą złotą, małą złotą. Po tych wszystkich komplikacjach z tętnicą w stopie, po operacji zdobył siedemset dwadzieścia punktów. Jak ktoś wie, ile to jest i ile to kosztuje wysiłku. Mały Beskidzki, to jest sto sześćdziesiąt kilometrów. Przeszedł go z kolegą ze szkoły, z kuzynem człowieka, który notabene idzie w polskiej wyprawie na K dwa w przyszłym roku. Za cztery dni. Nie jest to jakiś specjalny wyczyn oczywiście, nie? Bo to jest tylko czterdzieści kilometrów po górach dziennie, ale mimo wszystko bardzo Ci, synku, gratuluję i jestem z siebie dumny i chodź tak dalej. Dings.
I to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta, jak to dziadek Paweł mawia. Testował sobie ostatnio trangię. Ja jednak chyba zostanę przy starym, sprawdzonym podgrzewaczu armii amerykańskiej na paliwo stałe i ewentualnie gałęzie. Raz, że nie zajmuje miejsca, a dwa, że zarówno paliwo stałe, które mogę do niego zakupić, jest tanie, jak i mogę pod niego położyć drewienko. Tak to wygląda w zestawie. Czekajcie. O, o, o. No i tyle. Zostańcie w duchu. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Zapraszam do lasu. Jak ktoś będzie chętny, to oczywiście kontakt do siebie umieszczam jak zwykle pod filmikiem. Pozdrawiam serdecznie.